Hej, hej, tutaj mireqr i dzisiaj będziemy grać w Minecrafta i rozbudowywać moje zoo. Teraz sobie siedzę na balonie. W sumie na powietrzu, ale to już nieważne. No, tutaj zbudowałem balon. No bo to się nie świeci. W nocy to powinno się świecić. O, i był błąd, że to się świeciło nawet jakby, nawet jakby nie było nocy, ale już nie działa. Ale tutaj poza odcinkiem zrobiłem giganty. Poza odcinkami iluzjonerów. Niebieskie akso... Niebieskie aksolotle. Mój domek i zwierzaki w moim... To mnie pra... A nie, dobra, to był mój... Dobra. Dobra, to był mój aksolot. Ki... Tu jest KitKat, tu jest... Piero, tu jest, są trzy moje papugi. Tu jest koza. I no. Będę rozbudowywał. Tutaj już zacząłem sobie trochę. Um, cyk, cyk, cyk. No, nie umiem budować. Tak dawno nie budowałem w tej grze, że już nie umiem. Widzowie, dawajcie pomysły, jakie zwierzęta albo moby mogę w, w komentarzach wsadzić do tych. Do tych, w zoo, no klatek w zoo. Napiszcie w komentarzach. No, przyspnę wam serduszko. Cyk. Mm. I dzisiaj jakby dzisiaj ani jakby w, raczej w tym mie- znaczy raczej, na pewno w tym miesiącu już nie będzie fabuły, bo chyba mogę to już powiedzieć tak otwarcie. Sajmon jest na wakacjach. Nie nagrał sobie na zapas filmów. Tak.
Ale te kozy mnie denerwują już. Nieźle postawiłem. Nie postawię tego tak. Op, dobra. Nie uda mi. Naprawdę? Nawet na game modzie. O. Tak. No i teraz już będzie łatwo. Aj, nie udało się. O. Nie znoszę schodów. Jak chcę szybko postawić schody i biegnę, to się właśnie tak stawiają w złą stronę. I teraz półpłytka. Półpłytki tutaj, gdzie... O, tu jest. Jest dużo rzeczy jest przygotowane pod fabułę. O, nie będzie fabuły. Ani żadnej... Ani... Ale będzie dwóch nowych członków na serwerze. Nie będą pewnie regularni. Znaczy nie wiem, ale mam nadzieję, że bo budują coś i nie będą robić pranków na moim zoo, tak jak wszystkie osoby na tym serwerze. Tutaj... Nie mam właśnie żadnego pomysłu, jakie zwierzęta mogę wsadzać do tych klatek w zoo. Ani moby. Pyk. To wszystko. Nie, to nie wszystko. Tutaj tak. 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 To jest książka pod fabułę. Jeszcze będę coś tutaj budował, więc nie jest wszystko. Zadanie od Venoma. Oczywiście. To jest dla Sajmona. Znajdź statek, znajdź statek Mireqra, znajdź farmę Mireqra i znajdź drukarkę. Moja farma jest w Netherze. Tak działa. Żeby nie było, że mówię, że jest, a jest tylko, że nie działa. Działa. Farma działa. Ym... Fire charge. Pyk. To jak teraz jakiego mobka mogę tu wsadzić? Mm.
Hmm. Żółwie? Żółwie. Ale mnie już denerwują te kozy. Nie wiem, jak je wyciszyć. Znaczy, mógłbym wyciszyć całe wszystkie dźwięki, ale żadnych dźwięków by nie było słychać, więc taka opcja odpada. Wyłączył wszystkie dźwięki. I żeby nie było, nie umiem robić plaży, więc tutaj zrobię coś takiego. Mm. Nie. Co ja zrobiłem? Mm. Nie wiem, co to było. Mm. Woda. Pyk, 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 pyk. Tutaj będą. A. Mm. Seagrass. Są otwarte drzwi, ale nie wejdą. Będą jajka żółwi? Nie wiem, nie wiem. Jest tu piasek, czemu nie ma jajek żółwi? Może nie ma tyle piasku. Za mało piasku? Za mało piasku może? O jest, teraz działa. Było pewnie za mało piasku. Są? Chyba są. Um, nie wiem, jak działają żółwie. Nie ma.
Może na końcu odcinka będzie. Albo nie, po co? Light. Tak. Może ktoś o tym nie wiedział, ale pewnie każdy o tym wiedział, że jest taki blok. Ja się ostatnio dowiedziałem. Dlatego całe, wszystkie światło prawie wymieniłem na, na, na serwerze, na tym serwerze, na light bloki, które wyglądało brzydko. Tutaj nie ma light bloków żadnych. Czy to się zmieniło? Dobra. I są jajka? Są. U, cztery nawet. O, tutaj jest sobie. No teraz z tej strony. Raz, dwa. Fajny. Fajny. Fajny piasek. Ym. Pyk, pyk. Co tam się dzieje? Yy, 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 yy. Ile tych partykli? Laguje mi strasznie grę od tych par... Ju... Ale mi... Ale... Owszem... O, dobra. Działa. Co, kolejne? Ja trzymam... O, dobra. Dobra, już... Co tu się dzieje? Ogar... Kolejne! Yy, Okej, nie pytam się. Jak znowu ten dźwięk usłyszę, restart, restartuję nie serwer, tylko po prostu wychodzę i wchodzę do Minecrafta. Znaczy nie do Minecrafta, tylko na ten serwer.
Pyk. I pyk. No jakby... Możecie napisać w komentarzu, z czego chcecie odcinki, bo nie wiem, czy podobają wam się takie odcinki z budowania zoo. To dokończymy, dokończę tą klatkę. No i chyba koniec odcinka, jak dokończę tą klatkę. Możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, bo do końca tego roku chcę wbić pięćdziesiąt subskrypcji. O. Ik. Ik. I powiedzcie, jakie klatki mam robić. Takie? Co ciągle robię takie? Czy może takie z płaskim dachem? Bo nie wiem. Pyk. No i tutaj już prawie zbudowane wszystko. Może nawet, nawet jutro będzie jedna osoba, a na pewno w niedzielę będzie, będą dwie, os- dwie osoby dołączą, ale jedna osoba nawet dzisiaj, czyli w piątek lub w sobotę, czyli jutro. Mogą, może dołączyć jedna osoba, albo też w tą niedzielę, albo nigdy.
Bo chodzi o, o osobę, która w, w, wkradła się na serwer. E, to było wtedy, kiedy, kiedy robiłem godzinne odcinki. Tak. Pyk. Pyk, cyk. Teraz tu jedno i może jeszcze będzie jeden odcinek dzisiaj z przyjmowania tej osoby. Nie wiadomo. Nie wiadomo, czy chce, do, chce być na tym serwerze, czy nie. I czy Minecraft zadziała. Bo tej osobie Minecraft szwankuje. Pyk. Ja. O. Jak nie walczy ze szkieletem? Mm. O, źle znowu zniszczyłem. Pyk. Pyk. No i teraz tutaj wpuścimy jakieś zwierzątko albo potwora. Villager. No to widzowie, to wpuszczę tutaj pillagerów bez kuszy. Ale na razie wpuszczę, ale to będzie, ty, tych pillagerów będziecie widzieć może w następnym odcinku, bo żeby zrobić, żeby, żeby im się zepsuła kusza, trzeba trochę poczekać, więc, więc.